Laba diena. Pradėsime bendrą spaudos konferenciją, kurioje dalyvauja Lietuvos ministrė pirmininkė Ingrida Šimonytė ir Lenkijos ministras pirmininkas Donaldas Tuskas.
Dzień dobry. Rozpoczynamy wspólną konferencję prasową, w której uczestniczą premier Litwy Ingrida Šimonytė i premier Rzeczypospolitej Polskiej
Prašau, gerbiamas premjere.
Labai laba diena, labai malonu pasveikinti Lenkijos premjerą Donaldą Tuską šiandien Vilniuje ir tikrai esu labai dėkinga, kad taip greitai vyriausybei pradėjus dirbti ir tiek daug užduočių turint vienu metu pavyko susitikti ir aptarti aktualiausius klausimus.
Donald Tusk. Dziękuję, dzień dobry. Jest mi niezmiernie miło powitać i przyjąć premiera Rzeczypospolitej Polskiej pana Donalda Tuska w Wilnie. Jestem bardzo wdzięczna, że tak szybko po tym, jak rząd rozpoczął swoją pracę i mając tak wiele zadań jednocześnie, mogliśmy spotkać się i omówić najaktualniejsze pytania i kwestie.
Žinoma, mes turėsime dar susitikimą po šitos spaudos konferencijos, kur tikrai turėsime laiko ir daugiau padiskutuoti, bet aišku, turbūt nieko čia labai nenustebinsiu, paminėjusi svarbiausius
Oczywiście będziemy mieć jeszcze spotkanie po tej konferencji prasowej, gdzie będziemy mieć odrobinę więcej czasu na różne dyskusje, ale chyba nie zdziwię nikogo, wspominając o tym, że najważniejsze nasze wspólne zadania, uwzględniając to, że jesteśmy sąsiadami i partnerami strategicznymi, jest wiele rzeczy, wiele kwestii, które pojmujemy wspólnie, jednocześnie, razem.
mūsų bendrus uždavinius, turint minty, kad esame kaimynai, geri kaimynai, strateginiai partneriai ir daugybę dalykų pasaulyje vienodai matome, saugumo iššūkius vienodai matome, būtinybę didinti mūsų atsparumą, gynybinius pajėgumus vienodai matome ir aišku, mūsų bendradarbiavimas dabartinėmis geopolitinėmis aplinkybėmis yra kritiškai svarbus.
To są i nasze możliwości obronne, i bezpieczeństwo, i również współpraca w kontekście geopolitycznym, która jest naprawdę bardzo ważna.
Ir toje dvasioje turėjome galimybę šiek tiek padiskutuoti ir diskutuosime toliau apie tai, kaip matome situaciją Ukrainoje, ir manau, kad matome taip pat.
W tym duchu mieliśmy możliwość przedyskutować, podyskutować o pewnych pytaniach, o tym, jak widzimy sytuację na Ukrainie, jak postrzegamy to w jednakowy sposób i widzimy to, że jest to wojna przeciwko naszym wartościom, przeciwko naszym pojęciom, przeciwko idei, że państwa nie mogą zadecydować o swojej autonomii, jak powinni żyć.
Tai yra karas prieš mūsų vertybės, karas prieš mūsų supratimą, karas prieš pačią idėją, kad valstybės turi teisę apsispręsti, kaip šalys, tautos apsispręsti, kaip jos nori gyventi. Yra siekis sunaikinti identitetą Ukrainos, demokratiją diskredituoti ir visais kitais būdais siekti tų tikslų, kurių paprastai siekia Kremlius.
Jest to również kwestia niszczenia tożsamości, demokracji w Ukrainie, to, czego stara się osiągnąć Kreml.
Todėl parama Ukrainai yra, na, ir svarbi, ir turbūt svarbiausia esamu momentu.
Wsparcie wobec Ukrainy jest ważne i chyba najważniejsze w danej chwili, ale również ważna jest
Bet žinoma, lygiai taip pat svarbi ir mūsų pačių laikysena, mūsų pačių pasirengimas, mūsų gynybinių pajėgumų stiprinimas, nes ta situacija Lietuva ir Lenkija iš savo istorijos labai gerai žino, kur gali atvesti neryžtingumas ar nuolaidžiavimas agresoriui.
postawa nasza postawa, nasze zwiększanie możliwości obronnych, ponieważ Litwa i Polska historycznie bardzo dobrze rozumieją ten kontekst, dokąd może doprowadzić brak determinacji albo różne ugody dla agresora.
Ir čia galėjome aptarti daugybę dalykų ir dar juos aptarsim.
Omówiliśmy bardzo dużo różnych kwestii, jeszcze będziemy kontynuować naszą rozmowę.
Norėčiau dabar paminėti, kad istoriškai turbūt mūsų tautas visada vienijo laisvės siekis ir labai aiškus supratimas, kad tik tai būdami vieningi mes esame stiprūs.
Historycznie nasze narody zawsze były jednoczone przez dążenie do wolności i również bardzo klarowne pojęcie o tym, że tylko wspólnie będziemy silni.
Todėl būdami labai aktyvūs Ukrainos rėmėjai, būdami labai aktyvūs saugumo stiprinimo rėmėjai ir būdami labai aktyvūs priimant tuos sprendimus, kurie yra reikalingi Mažinant Rusijos pajėgumus kariauti šitą karą dėl sankcijų ir dėl kitų sprendimų.
Jesteśmy tymi państwami, które aktywnie wspierają Ukrainę, którzy zwiększają możliwości bezpieczeństwa, obrony. To jest potrzebne, żeby zmniejszyć wpływ Rosji odnośnie sankcji, odnośnie różnych innych rozwiązań i oczywiście dalej będziemy ścisłymi partnerami, będziemy ściśle współpracować i staramy się przekonywać naszych innych partnerów o podjęciu pewnych decyzji.
Ir toliau būsime glaudūs partneriai, glaudžiai bendradarbiausime ir įtikinėsime savo kitus partnerius dėl būtinų priimti sprendimų. Žinoma, dvišalis bendradarbiavimas mūsų šalių taip pat yra labai svarbus.
Współpraca obustronna jest bardzo ważna.
Turime daug projektų, kuriuos kartu įgyvendiname energetikos srityje, transporto srityje.
Wspólnie realizujemy wiele projektów w dziedzinie energetyki, transportu.
Ir tie projektai tęsiasi šįmet ir tęsis ateityje.
Te projekty będą kontynuowane w tym roku, w następnym roku i nie ma żadnej wątpliwości, że zapewnimy to, że wszystkie projekty, które są ważne dla naszych obu państw, a szczególnie całego regionu, były realizowane maksymalnie szybko, maksymalnie skoordynowanie i nie mam wątpliwości, że tak się stanie.
Ir žinoma, kad mes turime užtikrinti, kad visi šitie projektai, kurie yra svarbūs mūsų abiem valstybėm, o dar labiau regionui, taip pat būtų įgyvendinami maksimaliai greitai, sklandžiai, kad mūsų institucijos veiktų koordinuotai. Ir nė kiek neabejoju, kad taip ir bus. Šiandien mūsų pastangos, žinoma, yra sutelktos į saugumą, į šalių
Dzisiaj nasze siły są skoncentrowane na dążeniu do bezpieczeństwa naszych państw, również jedność i nasza współpraca bilateralna w innych dziedzinach też jest bardzo ważna.
stiprybę, bet dvišalis bendradarbiavimas kitose srityse taip pat be jokios abejonės yra labai svarbus, ar tai būtų infrastruktūra, ar kultūra.
Czy to są kwestie infrastruktury, czy energetyki, czy inne.
Tai dar kartą labai dėkoju premjerui už šitą sėkmingą apsilankymą ir pratęsime diskusijas tomis temomis toliau.
Jeszcze raz dziękuję panu premierowi za to, że pan tu do nas przybył i będziemy kontynuować naszą dyskusję w trybie roboczym. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pani premier. Dziękuję przede wszystkim za zaproszenie. Droga Ingrido, no, znamy się długi czas, współpracujemy na wielu poziomach, ale jestem naprawdę szczęśliwy, że mogę dzisiaj złożyć oficjalną państwową wizytę w Wilnie, stolicy naszych tradycyjnych przyjaciół i najbliższych partnerów w Unii Europejskiej. To nie jest przypadek, że Wilno jest jedną z pierwszych stolic, które odwiedzam. Z polskiego punktu widzenia nasze partnerstwo z Litwą, przyjaźń, współpraca, szczególnie w dobie agresji rosyjskiej na Ukrainę, to najwyższy polityczny i geopolityczny priorytet. Rozmawialiśmy z panią premier o tym, jak intensywnie wzmocnić bezpieczeństwo i stabilność całego naszego regionu. Po wstąpieniu Finlandii i Szwecji do NATO doczekaliśmy się wreszcie ostatniej ratyfikacji, jeśli chodzi o członkostwo Szwecji w NATO. Mamy oboje z panią premier przekonanie, że współpraca polsko-litewska może nadawać taki dobry ton i dobre tempo współpracy wszystkich państw tego regionu, przede wszystkim w kontekście bezpieczeństwa. Gościłem w Warszawie w ostatnich dniach panią premier Łotwy, premiera Norwegii, premiera Finlandii, premiera Szwecji.
Dzisiaj przyjechałem do Wilna także po to, żeby wszystkie te państwa, które są współodpowiedzialne za bezpieczeństwo regionu, bezpieczeństwo Morza Bałtyckiego, solidarną pomoc dla Ukrainy, żeby synchronizować te działania tak skutecznie, tak intensywnie, jak to możliwe. I bardzo dziękuję za tę pierwszą część naszego spotkania. Tutaj z panią premier mamy absolutnie jednolite stanowisko i przekonanie, że budujemy tutaj wspólny interes. Dziękuję także za zrozumienie. Wyjaśniałem długo pani premier sytuację, jeśli chodzi o polski i europejski rynek rolny, rynek produktów spożywczych i napięcia wynikające z napływu żywności i produktów rolnych zarówno z Rosji i Białorusi, jak i dzięki decyzji Komisji Europejskiej także bezcłowo z Ukrainy. Chcę Państwa poinformować, właśnie przed chwilą poinformowałem o tym panią premier, że dzisiaj zwrócę się do marszałka Sejmu w Warszawie po powrocie z Wilna z propozycją uchwały polskiego Sejmu wzywającej Komisję Europejską do nałożenia pełnych sankcji na produkty rolne, produkty żywnościowe rosyjskie i białoruskie. Jestem przekonany, że wspólna europejska decyzja będzie bez porównania skuteczniejsza niż indywidualne decyzje państw regionu. Rozumiem je, ale wolałbym, żebyśmy wspólnie jako cała Unia Europejska podjęli decyzję o sankcjach na Rosję i Białoruś dotyczące produktów żywnościowych i rolnych. Chodzi tu zarówno o urealnienie i wzmocnienie sankcji w związku z atakiem Rosji na Ukrainę i współpracę Białorusi z Rosją w tym ataku, ale chodzi także o bardziej efektywną ochronę europejskiego, litewskiego, polskiego rynku rolnego, rynku produktów spożywczych. Znalazły się te rynki pod wielką presją w związku z wojną i nie ulega wątpliwości, że jednym z głównych zadań jest pełne odblokowanie możliwości eksportu produktów rolnych i żywnościowych Ukrainy do państw trzecich, te, które były tradycyjnymi odbiorcami produktów rolnych i żywnościowych. Jestem w stałym kontakcie z panią premier, z naszymi partnerami w Europie i oczywiście z Kijowem, tak aby możliwie szybko i skutecznie rozwiązać także problemy, które powstają na granicy Unii Europejskiej i Ukrainy, w tym przede wszystkim polskiego odcinka granicy. I muszę tutaj znaleźć wspólnie z wami rozwiązanie, które będzie także skutecznie chroniło polski i europejski rynek przed nierówną konkurencją.
Chcę podkreślić, że z panią premier ustaliliśmy, że będziemy w stałym kontakcie, bo mamy bardzo dużo spraw do przypilnowania, ale chcę Państwa zapewnić, że dla mnie osobiście, dla mojego rządu i dla wszystkich Polek i Polaków nasze relacje będą miały zawsze największe możliwe znaczenie i będziemy starali się rozwiązywać wszystkie kwestie. Na szczęście spornych prawie nie ma, ale wszystkie kwestie w naszych relacjach dwustronnych i w kwestiach europejskich solidarnie i w duchu przyjaźni. I mówię o tym z przekonaniem, macie we mnie naprawdę oddanego przyjaciela i sojusznika.
Dėkojame galimybę užduoti klausimą.
Piotr Witkowski, Polsat News. Chciałem się zapytać, czy kwestia Zielonego Ładu była dyskutowana podczas tego spotkania lub czy będzie dyskutowana? Czy Litwa wspiera tutaj stanowisko Polski, jeżeli chodzi o konieczność renegocjowania warunków Zielonego Ładu? Chciałem także poprosić o komentarz w sprawie spotkania ministrów spraw zagranicznych Słowacji i Węgier z ministrem spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej Siergiejem Ławrowem. Do spotkania z ministrem spraw zagranicznych Węgier doszło w dniu pogrzebu Aleksieja Nawalnego. Czy to podważa wiarygodność Unii Europejskiej?
Pradėsiu nuo žaliojo kurso.
Rozpocznę od Zielonego Ładu.
Ir turbūt matome ne vienoje valstybėje per pastarąjį laikotarpį įvykusius ūkininkų protestus, ne vienoje ES valstybėje, vyko jų ir Lietuvoje sausio mėnesį ir nemažai reikalavimų ar nemažai problemų, kurios buvo keliamos, buvo susiję su žaliojo kurso įgyvendinimu.
Prawdopodobnie widzimy nie w kontekście jednego, ale kilku państw, że te protesty rolników odbywały się w kilku państwach europejskich. Również na Litwie mieliśmy tu w styczniu taką akcję zorganizowaną przez rolników i wiele kwestii, wiele pytań, które były podnoszone, były powiązane z realizacją Zielonego Ładu.
Ir mes Lietuvoje taip pat turim tokių situacijų, kai reikalavimai pagal žaliąjį kursą, tiesą sakant, na, labai sunkia našta gula ant mūsų žemės ūkio sektoriaus.
Na Litwie mamy takie sytuacje, kiedy pewne wymogi odnośnie Zielonego Ładu są taką noszą, to, z czym się musi uporać nasz sektor rolniczy.
Visų pirma, turbūt dėl to, kad atgavus nepriklausomybę Lietuvai ir profesoriui Vytautui Landsbergiui sugriovus kolūkius, labai didelė dalis CO2 emisijų sumažėjo tiesiog iš natūralių priežasčių, dėl pasikeitusių žemės ūkio.
Przede wszystkim jest tak dlatego, że po odzyskaniu niepodległości Litwa i profesor Landsbergis zniszczyli kolchozy. I wiele emisji CO2 zmniejszyło się z powodu tych naturalnych procesów, które były w naszym rolnictwie.
Tačiau ES įgyvendindami tą ambiciją, kurią turime, mes atsispiriame nuo tokio gana nesėkmingo Lietuvai laikotarpio 2005 metų ir nuo jų dar labiau mažinant ir CO2 emisijas, ir tarkim kitas emisijas, na tai jau yra tikrai gana skausmingas dalykas.
A Unia Europejska, wdrażając te ambicje, w Litwie byliśmy wówczas w 2005 roku, kiedy i tak mieliśmy małe emisje i teraz jeszcze mniej zmniejszyć te emisje, to jest naprawdę bardzo dużym wyzwaniem, bardzo bolesnym wyzwaniem.
Iš kitos pusės, žinoma, mes turime taip pat ir visuomenės Švariam vandeniui,
Z drugiej strony mamy wymogi ze strony społeczeństwa odnośnie czystej wody, ochrony habitatów i po prostu ten kompromis nie zawsze jest tak łatwo osiągalny.
buveinių apsaugai, retų augalų apsaugai. Ir tai yra poreikis rasti kompromisą, tą kompromisą rasti nelabai lengva. Ir mes taip pat turėjome savo prašymą Europos komisijai dėl tam tikrų išlygų įgyvendinant žaliąjį kursą jau 2024 metais.
Mamy również nasze prośby dla Unii Europejskiej, do Komisji Europejskiej odnośnie pewnych wyjątków wdrażania Zielonego Ładu już od roku 2024-2025.
Girdžiu, kad tas supratimas komisijoje yra ir administracinės naštos, ir sakykim, greičio, su kuriuo turi prisitaikyti vieni ar kiti sektoriai.
Są to i kwestie administracyjne i szybkość, jak musimy tu dostosować się do tego Zielonego Ładu.
Tai yra jautrus klausimas taip pat ir Lietuviai, ir manau, kad mes čia tikrai turim apie ką kartu dirbti, teikdami pasiūlymus ES institucijom, kad na, šitas prisitaikymas žemės ūkio ES nereikštų žemės ūkio kolapso.
Pewne sektory są szczególnie takie wrażliwe. Myślę, że tu w kontekście litewskim mamy o czym rozmawiać. Mamy wiele takich sugestii, które będą przedstawione dla Unii Europejskiej, żeby rolnictwo przystosowało się i to nie oznaczało kolapsu w rolnictwie.
Tai manau, kad tuo nesame niekas suinteresuoti ir tikrai dirbsime kartu, teikdami racionalius pasiūlymus Europos komisijai ir atitinkamom tarnybom, kad tas problemas būtų atsižvelgta.
Czyli będziemy tu racjonalnie przedstawić nasze sugestie dla Komisji Europejskiej i odpowiednim podmiotom, żeby to wszystko było wzięte pod uwagę.
Dėl susitikimo su ponu Lavrovu,
Jeżeli mówimy o pani Lawrowie i tych spotkaniach, no to niestety bardzo szkoda, że tak się stało.
čia apgailėtinas
Dėkojame.
Giedrius Gaidamavičius, naujienų agentūra BNS.
Leiskit ministrui premjerui atsakyti.
If you allow me just one, yeah, because I feel also as a be obliged to answer to the questions about especially Green Deal. Wymieniliśmy uwagi z panią premier i jestem przekonany, że będziemy prezentowali wspólne stanowisko i że to będzie dużo więcej państw członkowskich w Brukseli gotowych do takiej otwartej, twardej rozmowy w sprawie Zielonego Ładu. Nikt nie kwestionuje, ja będę ostatni, ale i pani premier też, no mamy poglądy, które każą nam działać na rzecz ochrony klimatu. Prezentujemy siły polityczne, dla których ochrona środowiska, zdrowia obywateli to są najwyższe priorytety, ale też odnajdujemy w konkretnych zapisach Zielonego Ładu zapisy nie do końca adekwatne do rzeczywistych problemów, przed jakimi stoi Unia Europejska. Mówiąc wprost, ochrona środowiska nie może i nie musi być w konflikcie z elementarnymi interesami, jeśli chodzi o produkcję żywności i i rolnictwo europejskie. Musimy tutaj znaleźć wspólną przestrzeń. To nie może być wojna domowa między ekologią a rolnictwem. Europa nie musi być skazana na taką absurdalną wojnę wewnętrzną, wojnę interesów. I naszym zadaniem, i na pewno znajdziemy rozwiązanie, jest, aby część zapisów Zielonego Ładu tak skorygować, aby nie uderzały wprost w interesy i poczucie bezpieczeństwa dużych grup ludności. Nie chodzi tu tylko przecież o producentów rolnych, ale oni są przede wszystkim narażeni na niektóre nieprzewidziane być może przez polityków konsekwencje Zielonego Ładu. I ja także będę występował w najbliższych dniach z konkretną inicjatywą dotyczącą rewizji niektórych zapisów Zielonego Ładu. Rewizji, która będzie na celu miała ochronę polskiego i europejskiego rynku rolnego, rynku producentów żywności. Po ostatnim choćby przemówieniu Putina, tym, w którym mówił o budowie autarkicznej rosyjskiej gospodarki, pełnej niezależności od Zachodu, etc., etc. Ale to nie są puste słowa, moim zdaniem. Żyjemy w warunkach wojny wypowiedzianej przez Rosję. I kwestia bezpieczeństwa i samodzielności żywnościowej, rolnej Europy jest absolutnie równie istotna jak bezpieczeństwo militarne. I dlatego mam nadzieję, że będziemy tutaj, szczególnie państwa tego regionu, mówili jednym głosem. Ja czuję się współodpowiedzialny jako polski premier za bezpieczeństwo żywnościowe zarówno Polski, jak i całej Unii Europejskiej, a to wymaga zmian niektórych decyzji i tak jak powiedziałem, w tym tygodniu będę publicznie ogłaszał treść tych propozycji zmian pod adresem Komisji Europejskiej i liderów państw członkowskich. Kwestia biesiadowania w dniu pogrzebu Aleksieja Nawalnego przez ministrów spraw zagranicznych Węgier i Rosji to nie jest tylko kwestia dobrego czy złego smaku. To nie jest tylko kwestia, że ktoś nie wyczuwa timingu. To jest kolejna demonstracja ze strony rządu węgierskiego, którą trudno zaakceptować ze względów moralnych, ale także stricte politycznych. Po moim spotkaniu z premierem Orbanem, premierem Fico, premierem Fialą w Grupie Wyszehradzkiej w Pradze kilka dni temu, no, gdzie miałem swoje wrażenia. I one nie były, jeśli chodzi o kwestie rosyjskie, to nie były wrażenia optymistyczne po spotkaniu z naszymi kolegami z Bratysławy i z Budapesztu. To jest takie kolejne potwierdzenie, że w niektórych sprawach dość daleko rozeszły się nasze drogi, na pewno w kwestii stosunku do Rosji i ataku Rosji na Ukrainę.
Na szczęście w regionie północno-wschodnim, w relacjach polsko-litewskich tutaj nie ma najmniejszego powodu, żeby sądzić, że są jakiekolwiek różnice. Nie chcę być zbyt brutalny, ale dzisiaj środek ciężkości, jeśli chodzi o bezpieczeństwo Europy, przesunął się mocno na północ. Tak jak wspomniałem, ten format nordycki plus z Litwą, Łotwą, Estonią, Finlandią, Szwecją, Norwegią jako partnerem de facto europejskim, nie członkiem Unii Europejskiej, ale de facto europejskim, i Polską, a także z aktywnym udziałem Danii, także Wielkiej Brytanii w niektórych przedsięwzięciach. To wszystko pokazuje, że można budować duże, efektywne bloki polityczne, które w sprawach geopolitycznych i przede wszystkim w sprawie agresji Rosji na Ukrainę mówią jednym głosem i będą działały dokładnie w tym samym kierunku. Mam nadzieję, że te niezrozumiałe dla mnie gesty, a czasami i słowa i decyzje, których jesteśmy świadkami, jeśli chodzi o Bratysławę i Budapeszt, że mają charakter jednak incydentalny, że prędzej czy później to się zmieni i że będziemy mieli poczucie, że także na południe od Polski możemy liczyć na partnerów, którzy rozumieją, gdzie są zagrożenia i gdzie są sojusznicy.
Gaidamavičius, naujienų agentūra BNS.
Giedrius Gaidamavičius z BNS-u.
Klausimas Lenkijos premjerui. Praėjusią savaitę Lietuvos premjerė teigė, kad Lenkijoje egzistuoja tam tikri teisiniai apribojimai, kurie nenumato pareigos Lenkijai siųsti karius į užsienį, taip pat nelieka net ir vykstant karui.
Pytanie do pana premiera Polski. W ubiegłym tygodniu pani premier Litwy powiedziała, że w Polsce są pewne restrykcje i Polska nie będzie bronić tu nawet Litwy, ponieważ nie będzie mogła wysłać swoich żołnierzy tu na nasze terytorium, gdyby coś się stało.
Tai jums klausimas, ar iš tiesų egzistuoja tokie ribojimai ir ar šį klausimą aptarėt šiandien su premjere Ingrid bei ką aptarėte ir ar galėtų būti keičiami tokie teisės aktai, jeigu jie yra?
Czy to jest tak i czy też omawialiście te kwestie z naszą panią premier i czy takie ustawy mogą być zmieniane, gdyby była taka potrzeba?
Ir klausimas premjerei, ar pavyko kažką susitarti su Lenkijos premjeru, sprendžiant dėl situacijos Lenkijos ir Lietuvos pasienyje palietęs sienų dėl įstrigimų
Czy również rozmawialiście o sytuacji tu i protestach rolników na granicy polsko-litewskiej?
Aš galiu pradėti atsakyti tuos klausimus, kurie man skirti.
To ja zacznę odpowiadać na te pytania, które są przeznaczone dla mnie przede wszystkim i powiem, że tak, omówiliśmy sytuację na granicy polsko-litewskiej, ale jak pan też dobrze wie,
Tai pasakysiu, aptarėm situaciją pasienyje, bet kaip jūs pats žinote turbūt, na, nėra kažkokios ypatingos situacijos pasienyje, tai yra automobiliai buvo stabdomi ir tikrinami nuo penktadienio ir tas kažkokių labai didelių eilių ar sutrikimų nesukėlė, ką kažkaip eini ir įrodyti nėra kažkokio grūdų gabenimo iš Lietuvos į Lenkiją, tiesą sakant, jokios prasmės.
nie ma jakiejś takiej szczególnie utrudnionej sytuacji, ponieważ samochody były zatrzymywane od piątku i nie powstały jakieś szczególne kolejki czy takie zaburzenia, przekroczenia granicy. Trzeba było, no nie trzeba było tu udowadniać, że są to jakieś potoki ziarna z Litwy przez Polskę i dalej i że faktycznie to, że to było wywiezione z Ukrainy przez Litwę w 2023 roku i te ilości są faktycznie bardzo nieduże.
Kai Lietuvos į Lietuvą juos gabenant iš Ukrainos, kurie buvo gabenti iš Ukrainos 22 metais, o 24 metų pradžioje yra tikrai labai labai maži. Ir net jeigu tas teiginys, kurį kai kurie Kėlė, kad Lietuvoje neva yra na, užbaigiamas tranzitas skirtas prekėms nukreipti Lenkiją trečiąsias šalis, tačiau vis tiek tas tranzitas yra užbaigiamas importo deklaracijomis, jeigu net taip ir būtų, ir importo duomenys muitinėje tikrai visiems yra, man atrodo, skaidrūs
Nawet gdyby ta teza, która była nazywana przez pewne osoby protestujące, że tranzyt nie kończy się tu na Litwie tych towarów do trzecich państw i jeżeli tak by się stało, to potrzebne są deklaracje importu, a cło, służby celne chyba to też ujawniają i tu nie ma żadnych kwestii czy nieporozumień w tym kontekście.
ir jokių ten didelių skaičių nėra net lyginant su Lietuvos derliais ir to, ką mes užauginam, nors lyginant su Lietuvos skaičiais, derlius turbūt išvis.
Faktycznie nie ma to nawet bardzo dużych ilości, gdybyśmy porównywali to z plonem litewskim, bo tu też nieznaczne są te ilości, że tak powiem, w kontekście tranzytów, a uwzględniając sytuację, która teraz istnieje, pewne protesty, pewne
Bet žinoma, tą situaciją vertinam tiesiog tokią, kokia yra susiklosčiusi. Yra tam tikras protestas, tam tikri kaltinimai, kuriuos norima paneigti ir manau, kad juos paneigti pavyks.
takie
Džiaugiuosi, kad institucijų lygiu buvo sutarimas tarp institucijų, muitinės, policijos, pasienio institucijų dėl praktinių darbo aspektų, buvo skirtos papildomos pajėgos iš Lenkijos institucijų pusės, dėl to pats procesas tikrai kažkaip vežėjų toj kritinėj arterijoj transporto bent jau šiuo metu netrikdo ir nestabdo.
przejawy jakby winy, to co musimy zaprzeczyć, szczególnie co dotyczy służby celnej, policji i różne sprawy praktyczne, praca policji, to faktycznie ze strony instytucji polskiej ten proces był faktycznie w danej chwili nie zaburzany też jest ruch towarowy.
Aišku, įvardino, dar visi žino, buvo skirtumas metų, daug įsivertino ir manau, kad tiesiog tokiu būdu gana keistų pavyks įtikinti protestuojančius žmones, kad na, tokio transporto, apie kurį yra teigiama, nėra ir mes šitą klausimą tikrai neturime ką slėpti, esame pasirengę viską pasieniečiai deklaruoti, visus padėt ant stalo ir toliau bendradarbiauti, kad jokių neaiškumų ar abejonių neliktų.
Oczywiście trzeba pewien czas przeznaczyć na to, żeby to można było ocenić, na to, żeby można było pewne rozwiązania zrobić, ale myślę, że przekonamy te osoby protestujące, że ten transport, o którym się mówi, nie ma. Nie ma tutaj takich przewozów tranzytowych zbóż i ziarna i faktycznie to nie mamy nic do ukrycia, ponieważ wszystko możemy deklarować, wszystkie liczby przedstawić do wiadomości osób zainteresowanych i współpracować, żeby nie było żadnych wątpliwości.
Dėl apribojimo, ką pasakė jau ką tik gerbiamas Lenkijos premjeras, manau, kad mano nuomonė yra ta pati.
Jeżeli mówimy tu o ograniczeniach, które przed chwilą wymienił premier Polski, zgadzam się z tą opinią.
Geriausia būtų, kad tai būtų Europos Sąjungos sprendimas. Tikrai tokią iniciatyvą Lietuva palaikys be jokių abejonių, todėl kad kai tai daro atskiros šalys, tuomet visada yra ieškoma, kur galima surasti kažkokią kitą skylę ir per tą skylę galbūt įvežti.
Najlepiej, gdyby to była opinia Unii Europejskiej, decyzja Unii Europejskiej. Oczywiście wesprzemy taką decyzję europejską, tak jak to robią poszczególne państwa, ponieważ zawsze możemy znaleźć jakieś luki i oczywiście wówczas tutaj w naszych regionach nadgranicznych mieliśmy również takie precedenty w przeszłości, dlatego zawsze mówimy o tym, żeby takie sankcje wobec Rosji i Białorusi były jak najbardziej ograniczone i myślę, że to będzie inicjatywa europejska, która faktycznie się sprawdzi i będzie efektywna.
Pasienio valdžia mes jau tuo esame įsitikinę iš ankstesnių ir ankstesnių įvairių precedentų. Tai mes visada pasisakom už kuo daugiau sankcijų Rusijai ir Baltarusijai ir kuo mažesnės galimybės Rusijai ir Baltarusijai gauti kokius nors pinigus iš Europos Sąjungos. Tai be jokios abejonės palaikysime tokią europinę iniciatyvą, kadangi ji yra vienintelė.
Jadąc do Wilna, studiowałem oczywiście dyskusję dotyczącą kwestii naszych wspólnych planów obrony na wypadek wojny czy napaści na Litwę, na Polskę i współpracy w tej kwestii. Rozmawialiśmy o tym z panią premier. Jeśli No oboje wiemy z panią premier i państwo to dobrze rozumiecie, że konferencje prasowe to nie jest właściwe miejsce dla analizowania szczegółów planów operacyjnych obrony tego czy innego państwa, czy natowskich. Ja rozumiem, że nasze życie polityczne też polega na tym, że trzeba czasami komentować wypowiedzi różnych ludzi na temat naszego bezpieczeństwa. Nie jest to łatwe, wiem to z własnego doświadczenia. W rozmowie z panią premier ustaliliśmy, że żeby temat jakby zamknąć i żeby nie był on poddany presji różnych spekulacji i sensacji, nasi ministrowie spraw zagranicznych i obrony Litwy i Polski usiądą w najbliższych dniach i ustalą wszystkie szczegóły tak, żeby w komunikacji zewnętrznej nie było już wątpliwości. Solidarność Polski i Litwy także w wypadku agresji nie podlega żadnej dyskusji. Dobrze wiemy, na jakim gruncie prawnym także działamy. Tutaj i Unia Europejska ma swoje zasady działania, przede wszystkim NATO, jest artykuł 5. Mamy wspólne zagrożenie i nikogo nie muszę przekonywać, że nasza pełna solidarność w każdej sytuacji jest jak skarb i oboje z panią premier to potwierdziliśmy. Natomiast te kwestie bardziej techniczne, uregulowania dotyczące planowania, etc., zostawmy to ministrom obrony i spraw zagranicznych, ale bądźcie spokojni. Póki tacy ludzie jak my odpowiadają za współpracę Polski i Litwy w sprawie bezpieczeństwa, możemy się czuć bezpieczni. No, przynajmniej jeśli chodzi o nasze relacje. Jeśli chodzi, to nie tylko z serca płynie, ale też tu rozum nam to przecież nakazuje. Drugie pytanie dotyczyło sytuacji na granicy polsko-litewskiej. To nie jest takie, chcę wam bardzo otwarcie, jesteśmy wśród przyjaciół, powiedzieć, że to przecież nie jest łatwe zadanie dla polskiego rządu utrzymać porządek na granicy wtedy, kiedy blokować granice chcą dość duże grupy osób naprawdę przerażonych tym, co się dzieje, jeśli chodzi o ich interesy. Słuchajcie, to nie jest... Czasami może się wydawać, że niektórzy przesadzają. Czasami statystyki mówią coś innego, że na przykład nie ma problemu dużych ilości zboża czy innych produktów rolnych, które płynęłyby z Litwy do Polski i były pochodzenia na przykład ukraińskiego. Ale ci, którzy protestują, oni niekoniecznie kierują się precyzyjnymi statystykami, nie zawsze mają do nich dostęp. Oni wiedzą i zrozumcie, na czym polega problem nie tylko Polski, ale w Polsce on jest wyjątkowo dotkliwy. Polski rolnik, który uprawiał pszenicę, mógł liczyć na około 300 euro. Jeszcze kilkanaście miesięcy temu 300 euro za tonę.
Dzisiaj może liczyć na 150 euro, jak dobrze pójdzie, jeśli znajdzie nabywcę. A koszty produkcji, na przykład koszty nawozów sztucznych, ale nie tylko, wzrosły w ciągu tych 2 czy 3 lat, to koszty energii w to wchodzą o dobre 200%. I nagle na to jeszcze się nakłada Zielony Ład i kolejne restrykcje. Tak to odbierają polscy rolnicy. W związku z tym my musimy bardzo poważnie potraktować ich lęki i obawy. Jeśli polski rolnik decyduje się na blokadę granicy, mi się to nie podoba, no z oczywistych względów. Staramy się cały czas redukować negatywne konsekwencje tych akcji, ale rozumiem ich pobudki. I dlatego proszę, to, i zwróciłem się tutaj do pani premier Litwy także z taką ludzką prośbą o zrozumienie, że mamy do czynienia z realną... To nie jest polityka, te protesty, to jest życie. W przypadku Polski to jest życie 500 000 rodzin, które żyją bezpośrednio z produkcji rolnej. I my zrobimy wszystko, żeby ograniczyć negatywne konsekwencje tych protestów, negatywne dla ludzi czy dla naszych państw. Ja bardzo szczegółowo to monitorowałem i pani premier to potwierdziła. Blokada nie jest niczym dobrym, ale w przypadku tej sytuacji na granicy polsko-litewskiej, to jest w Kalwarii, nie? Jeśli dobrze pamiętam, Budzisko Kalwaria. Tamte negatywne konsekwencje dla ruchu są minimalne. No, na razie jest to raczej manifestacja niż blokada i mam nadzieję, że ta sytuacja się nie zmieni. Ale proszę też o zrozumienie wszystkich naszych partnerów.
Dėkojame premjerams, linkime gražios dienos.
Dziękuję.